Elo, nowy silnik siedzi w M R F-ie. sto siedemdziesiąt wleciała, Moretti. Zaraz trzeba się zatrzymać, zrobić prezentację. To nawet nóżka jest. Nowy silnik, sto siedemdziesiąt Moretti. Podaję jak trzeba. Zaraz go zgaszę. U. No, jest silnik sto siedemdziesiąt, siedzi. Nie mam gaszenia, bo mi nie przyszło. Nie wiem, czy zapomnieli mi dać do zamówienia. W każdym bądź razie muszę na biegu gasić. No, silnik dobrze podaje. Już miałem problem z nim, że nie miałem tego iskry. A tak poza tym silnik się na razie dobrze sprawuje. Niecałe pięć motogodzin zrobione na nim. Jeszcze jedna motogodzina i olej zlewam. Silnik zapowiada się ciekawie. Chociaż już usterka jakaś na początku była. Zobaczymy, może coś z tego będzie. <laughs> Mocowo dobrze podaje. Jeszcze z takich plusów to nóżkę zakupiłem, bo jest już dostępna. Także jest nóżka. Nie wiem, czy będzie słychać, ale mi trochę rolka tutaj hałasuje od łańcucha, bo nie przyuważyłem, że ona jest też zjechana. Strasznie hałasuje. Będę musiał ją też zmienić. Przy okazji ten wyłącznik kupić, bo nie mam i muszę na biegu gasić. Dobra, jedziemy na ten tor, troszkę pojeździć, bo się zaraz ciemno będzie robić, a nic nie pojeżdżone. Muszę w końcu ten plastik zrobić, bo mi całe lata. Kurde, nie lubię tych mult, nie umiem ich jeździć.
Kurde, mały tor, ale jak się tak nie jeździ po torze za często, to potrafi wymęczyć skurczybyk. Zobaczymy, na ile błoto. Błotko fajne, błotko fajne. Jeszcze jedną rundkę. Ależ to chodzi, kurde. Fu. Ja pierdolę. Co to robi? Dobra. O, tu jakieś błotko. Dobra, zaliczone błoto można zwijać. Jedziemy na przelotach troszkę polatać, zaraz się ciemno robi.
Dobra, jedziemy do domu. Nie wiem, czy jest coś przez kamerkę widać. Jest na dotarciu, to musi się hamować. O, jedyne. Nie przepłoszyłem.